Tak? Ja kocham cię oglądać taki koks gameplay i w ogóle wszystko. Dzięki, spocona Krystyna.
One step ahead of the past.
Dzięki. Wygrywasz? Kurde, jedną grę przegrałem, ale udało się wygrać później dla widza, więc spoko.
No one is promised tomorrow.
Dobra, pierwszy level to jest czekanie. Ale on dobrze gra. Ty ten Tosiek to smurf jakiś? Co zrobić, jak nie mogę wyjść z brąza? Nie przejmować się tym.
Bigger than you think.
Po prostu musisz zacząć myśleć na tym, żeby być lepszy, a nie żeby wyjść z brązu.
Never could stay in one place.
O kurwic.
My honor left.
Nie, dobra, to nie jest smurf. <laughs> Dobra, chuj ci w dupę. <laughs> Ale mechaniksy na tym Yasuo. Widziałeś to combo? <laughs> Flash Ignite. Moje ulubione combo na Yasuo.
I'll give you the easy way out.
<laughs> Jasny dupiec, byku. Coś takiego mi się nie zdarza za często. <laughs> Oh my gosh. Dobra, był First Blood? Był.
I thought Azakana were nothing but tourist tales.
Oh my god. Gram od stycznia w LoL i ma brąz dwa, to dobry wynik, jeśli chodzi o osiem miesięcy gry? No, ja w pierwszym sezonie też miałem brąza. Oglądam cię już prawie od dwóch lat, nie żałuję, że znalazłem poradnik do karty na twoim kanale, może i nie za często jestem na live, ale i tak nie, ale i tak nie jesteś koks. Kurde, nie jestem koks, Biblet Hump. Chyba że się przejęzyczyłeś, bo nie wiem. No tak ładnie napisałeś.
An enemy has been slain.
Zrób pętę dla widza? No, jak mi się uda, postaram się zrobić.
You have slain an enemy.
<laughs> Widzowie, robimy nowe bingo Frinu. <laughs> Nowe bingo. Chujowa akcja na Yasuo. Bingo. Co jest? Ktoś przekazał suba. Lol. Ty. Cienklonik. Bolus, dzięki za zaprezentowanie subika tutaj Cienklonikowi. Holy shit. Ale ci kupił subika. Dzięki bardzo, mordeczko. Ile ja mam w ogóle subów na tym? Na tym... Na Twitchu. Ja nawet nie wiem. Ja muszę sprawdzić po streamie. Pewnie zapomnę, bo jestem dzban.
Death.
Ale zobaczymy.
Nothing serious.
Znaczy ja zobaczę. Wy nie zobaczycie, bo to zobaczę po streamie. Sorki, Frinu, jebana to korekta miała być, że jesteś koks. Dobra, rozumiem. <laughs> Chcesz więcej? Po silence, jak chcesz, możesz zrobić bingo. Ze mną. A ten Malzahar chyba awczy. Jak mi się wydaje. Promo do Golda, jakie emocje. Mhm.
Ally has been slain.
Nie no, Bolus to sobie dał subika takiego ziomeczkowi. Cienklonikowi. Kurde, szkoda, że Malzahar awczy. Czemu Malzahar awczysz?
Some things never.
Ty, może Yasuo teraz zrobić rekord farmy, co? Bo nie ma Malzahara, to się będzie łatwiej robiło teoretycznie. Bo chyba penta dla widza nie będzie bez Malzahara. Chyba że dadzą F F. Kurde, nie wiem.
I alone beside my
Nie wiem, widzowie, robić rekord farmy? Eee, tak, gram lasta. Teraz będzie laścik. Robić rekord? Zobaczymy.
people keep running into my
Michie, dzięki za followka. No, rekord farmy, misując farmę. To mi się podoba. Kurde, ale szkoda, że ten Malzahar awczy. Mikołaj, dzięki bardzo za subika. <clears throat> Bez trybu dla daltonistów fuja. <laughs> Fuja. Pierwszy raz to słyszę, ale mi się już spodobało. Fuja. Pozdro dla Rodmeta i Don, Don Czepaka mordeczki. Pozdrawiamy. Sprocona Krystyna, dzięki również za subika. Siema Dominik. Nie dasz rady? Zobaczymy. Bo w sumie Yasuo to była oryginalna, oryginalny pomysł, żeby właśnie Yasuo wbić te, wbić tę farmę. Baran, dzięki za followka. Myślę, że brak T P K może zrobić różnicę.
It is not yet time.
Jeśli chodzi o farmę, ale zobaczymy.
Ona ma bone plating w ogóle w dżungli. What the fuck? Siema Nexek, pamiętasz mnie? <laughs> Ta, pamiętam.
Story is not yet finished.
Kata plus Zilean Oro. Co byś ciebie farmer, musisz zainwestować też w zwierzątka dla większych dochodów. <laughs> No. I jakieś maszyny, żeby to wszystko było jeszcze automatycznie.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Company for a long road.
Nie no, Yasuo się chyba lepiej farmi. Znaczy no Malzahar to trochę unlucky. Kurde, oni się raczej poddadzą, widzowie. Kurde, szkoda. Trochę szkoda.
Honor is in the heart.
<clears throat> Dawaj A P Yasuo. Kurde, ja taki zdolny na Yasuo nie jestem. Żeby go robić pod A P. Jak ja automatycznie ja ci dam do roboty. Trzeba zapierdalać. Nie tam automatiko.
What is a leaf's only purpose to
Dobra, jest sto sześć w ósmej. To jest fajne. Kurde, chciałbym zrobić różnicę sto farmy w dziesięć minut. Ty da radę? <laughs> Różnica sto farmy? Ty, no jeden! Dobra, clickbait jest. Różnica sto farmy w dziesięć minut. Może będzie na YouTubie. Y O, jeszcze widz w dżungli. No przecież to jest ideolo. Mordeczka.
An enemy has been slain.
sto pięćdziesiąt w dziesiątej? Kurde, już nie ma opcji niestety z taką farmą. Ty, no ale Yasuo się chyba lepiej farmi. W sumie oglądam więcej, trzeba jest spać, bo o piątej do roboty. Holy shit. Trochę wcześnie. Jestem... Dzięki za followka, byczku, sorki, że nie doczytałem niku. Ale dzięki bardzo za followka. Chociaż nie wiem, czy będzie na YouTubie, no ziomek awczy. Trochę unlucky. Ale kurde, faremka to jest, byku.
forget who I am.
Faremka pierwsza klasa. <coughs> Siema Leona. Siema Kamilowski.
You start what I'll finish.
Jaki jest twój obecnie ulubiony czempion? Nie wiem w sumie. Tak szczerze.
No cure for
<laughs> Zilean chyba. Na suporcie.
O fuck. No Leonę ciężko zabić. Siema Maxa.
Looking for a road home.
Infinity Edge na pierwszy item? In nie, średniawa będzie. Olek, dzięki bardzo za followka.
My honor left a long time ago.
Zilean z moją katą, no. Zilean plus Kato to jest kurde takie dis disgusting combo. Czy zrobię poradniki jeszcze jakieś do Nidalki? Raczej nie.
One blade.
Sam nią nie gram jakoś za dużo. Jest jakiś sposób, żeby dostać więcej L P za wygraną? No jest, ale bez sensu, bo wyjdzie na to samo. Więc nie polecam.
Honor is in the heart.
Cymby, dzięki za followka. Dobra, mogę się cofnąć. No co? No. Jeszcze tu Shyvana idzie. Kurde, unlucky. Oh my god.
Glory is not yet.
Ona nie ma many. O, Exhausta ma. A Exhausta nie potrzeba many. Nie miałem...
Killing spree.
Nie miałem cooldownów na Q. Dlatego mi nie wyszło. O, Teemo.
I win the honor.
Double kill.
<laughs> Nieźle.
Enemy has been slain.
Maxa, dzięki za subika. Czemu jestem głodny, a każde jedzenie mnie obrzydza, przez co nie jem? Eee, nie wiem, może zęby umyłeś przed chwilą?
One step ahead.
<laughs> Czy, czy coś? Kurde, nie wiem. Tak samo jak ja nie wiem, co złożyć. Czy będę wbijał Challengera znowu na Frinu Mid?
Your team has destroyed a turret.
A, nie chce mi się. Niby mam tam jeszcze z dwa miesiące, ale...
No one is promised tomorrow.
Teraz, żeby wbić Challengera, chyba jest potrzebne siedemset L P. Kurde, czy mi się chce wbijać? To ja już wolę streamka se walnąć. Flash, dzięki za subika.
An enemy has been slain.
To raczej nie ma...
An ally has been slain.
Znaczy, nie wiem, satysfakcję bym miał, jakbym bił Challengera tysiąc L P. To może w następnym sezonie sobie wbiję czy coś. No teraz to mi się nie chce po prostu. Nie mam kolegów, ale mam Frina. Jaos, dzięki za subika. W sumie chyba tym Yasuo lepiej się farmi firmy.
Kurde, ty, może Yasuo się będzie wbijało rekord farmy. Foremny, dzięki za followka. Zrób trzysta sześćdziesiąt. trzysta sześćdziesiąt dla widza. Mrobi, dzięki bardzo za followka. Czy mam konsolę? Nie, nie mam. Tak bym raczej nie grał. Nie bardzo. Kurde, no oni takie oro robią. Polska cebula, dzięki za followka. Kiedy jakiś odcineczek z Frinu Support? A, nie wiem, jak będę grał. Oh fuck. Słaby blind. Omerek, holy shit!
Siemanko Frinu, z boostingu nie robisz to wiadomo i szanuję, ale może jakiś coaching? Mam plat trzy i od ponad mies gram jak gówno, pomocy byczk.
Eee, z coachingiem to kurde różnie, wiesz. Bo niby, nie wiem, czy jest ziomek na czacie, ale jednego ziomka sobie trochę coachuję i może ci dać opinię, ale nie wiem, czy jest obecnie na czacie. Chyba go nie ma.
Your team has destroyed a turret.
O, tepek od Teemo.
Your team has destroyed a turret. Godlike. Double kill. Triple kill.
Okej. Okay. Infinity Edge se złożę zara. Jak się załapać do boostowania? Po grze nick napisz po prostu. Nic więcej nie potrzeba. Elo Vox. Jak będziesz załatwił support, to pisz, będę cię szukał w kolejce. O, poddali się. No to zajebista farma. Zajebiste pięćset pięćdziesiąt byków. <laughs> O.